Hejka, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was nowy filmik, tym razem Back to Uni, czyli wracamy na uniwersytet. I opowiem Wam, co mi się przydaje na uniwersytecie, co w tym roku też kupiłam na uniwerek. No, więc zaczynajmy. Yy, najważniejszą rzeczą. Zdecydowanie najważniejszą jest kalendarz. Ja mam kalendarz z Ogarniam się. Ja tą stronę bardzo lubię, bo w zeszłym roku też miałam kalendarz z tego. Lubię ten kalendarz ze względu na to, że tydzień jest na dwóch kartkach. Jest dużo miejsca do pisania. Poza tym mam wkład studiów dziennych, więc mam plan zajęć, przedmioty, obecności na zajęciach. O, i rzecz, którą bardzo lubię, to jest zakładka z sesją zimową i sesją letnią. Tutaj można pisać egzaminy, kiedy, kiedy jest poprawka, jaką się dostało cenę, ile to jest punktów E C T S i tego typu. A, i ja jeszcze dobrałam wkład z kropkami, żeby można było pisać notatki, ponieważ wkład, który chciałam do nauki języka, był niedostępny niestety, więc właśnie wybrałam kropki i stwierdziłam, że sama zrobię sobie taką przegródkę właśnie na naukę języka, ale ogólnie bardzo lubię te kalendarze. Ja mam w miękkiej okładce, wybrałam też sama cytat, bo był inny. Natomiast okładki są chyba sześć rodzajów czy osiem, jakoś tak. I wybieracie sobie okładkę, jaką chcecie. Jest jeszcze w wersji twardej, ale ja twardej nie lubię. W sensie nie lubię twardych okładek, o tak. Z tej strony mm, mam też e, taki, taki notesik co do zrobienia. I tutaj sobie piszę takie najważniejsze rzeczy, bo to leży na biureczku, więc widzę na bieżąco, co powinnam zrobić. To jest fajne, bardzo to lubię. A teraz e, pójdziemy do pisania, bo nie oszukujmy się, pisanie w tym momencie jest najważniejsze. E, I tak, ja używam długopisów żelowych, czarnych i niebieskich, jednak czarnych używam częściej. Te akurat mam z Biedronki i najczęściej tam je kupuję, bo są najtańsze. Natomiast ostatnio dorwałam wkłady, więc będę mogła w tym roku wymieniać. E, I z rzeczy do pisania używam też e, pisaka, pisaka, tak, do kaligrafii. I ja tym robię tytuły w moich notatkach, bardzo go lubię. Ja Wam w zeszłym roku go pokazywałam w filmiku, jak uczyłam się do sesji. E, więc ja go też bardzo polecam i też go kupowałam właśnie w Biedronce. E, I super się nim pisze. Wygląda to świetnie, naprawdę. Oczywiście kolorowe długopisiki. E, bo jestem wzrokowcem, robię notatki kolorowe, więc to się bardzo przydaje. I oczywiście zakreślacze używam głównie tych, tych pastelowych, natomiast mam jeszcze takie mocno rażące, ale zwykle nimi zaznaczam już takie mega ważne rzeczy, żeby o nich pamiętać, ale raczej pastele, zdecydowanie je <laughs> lubię.
Jak już wiemy, czym piszę, to trzeba wiedzieć jeszcze, gdzie robić notatki. Ja notatki robię w zeszytach, w koło zeszytach. Już Wam wyjaśniam, dlaczego nie używam innych zeszytów. Chodzi o to, że koło zeszyt możecie sobie normalnie przewrócić, robi Wam się tak ładnie zeszycik i mieści Wam się na tym stoliczku na wykładzie, bo on jest malutki i ciężko y, pisać tak, więc to jest fajne i polecam koło zeszyty właśnie na studia. Ja używam dwóch rozmiarów, mniejszych używam do laboratoriów, natomiast większych używam już na takie notatki właśnie z wykładów, ze względu na to, że widać wszystko przejrzyście. I generalnie to są wszystkie zeszyty, które <laughs> kupiłam w tym roku, bo mam dużo z zeszłego. Bo wiecie, w pandemii się trochę mniej pisało. Co do notatek, używam jeszcze karteczek tych takich malutkich przylepnych, żeby zapisywać najważniejsze rzeczy, żeby je było widać. Tutaj nawet są takie napisy z important, finish i e, to akurat kupiłam w Tedim. Nie w Tedim. W Tigerze. To było w Tigerze. A te mam z Empiku i tych używam częściej, bo lepszy mają klej niż tamte. A jak już zrobicie notatki na kartkach, a nie w zeszytach, to polecam segregatory. Ten kupiłam właśnie na ten rok. Będę tutaj pewnie zbierała materiały do pracy licencjackiej, ale jest moje ukochane parzenice. Przepraszam za tą lampę, co się odbija. Jest moje ukochane parzenice. Mam w ogóle cały zestaw. Mam też teczki dwie. No. I tak, segregatory się przydają. Możecie tam zbierać notatki, rzeczy, które Wam dają, jakieś karty pracy, nie karty pracy i instrukcje. To jest fajne i przydaje się. Segregator to podstawa, przynajmniej jeden trzeba mieć. Natomiast ja na pierwszym roku i na drugim wybierałam te miękkie segregatory, gdzie już macie koszulki. I w tym roku też takie kupiłam. Eee, I tutaj po prostu wkładałam notatki, właśnie karty pracy. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie kolorowe robiłam notatki. To jest akurat chyba biologia komórki, eee, czy biologia molekularna, ale notatki były naprawdę bardzo ładne. Eee, I ja kupuję te największe, czyli na sto sześćdziesiąt po dwóch stronach, czyli osiemdziesiąt z jednej, osiemdziesiąt z drugiej. I one są takie grubiutkie, to jest w ogóle z drugiego roku, natomiast to jest z pierwszego, więc możecie sobie porównać, ile jest pisania, albo ile ja piszę po prostu. Ja je kupuję najczęściej w Auchan lub w Leclercu, natomiast są też w Carrefourze i w innych sklepach. Tutaj mam na ten rok. Mm.
A teraz coś, co się przydało mi głównie w pandemii, natomiast na pierwszym roku też tego użyłam. To jest komputer. Słuchajcie, ja wiem, komputer na uczelnię, dużo osób o tym mówi i na początku, jak oglądałam te wszystkie Back to Uni czy inne, zastanawiałam się, po co laptop na uniwersytecie. Przecież możesz pisać notatki samemu, więc tak. Ja na pierwszym roku, czyli wtedy, kiedy miałam stacjonarnie, nie pisałam notatek na komputerze, natomiast robiłam prezentacje i inne takie rzeczy, więc zdarzało mi się przynieść laptop. Ważne, żeby był malutki i leciutki, żeby Wam się wszędzie zmieścił, bo jak będzie ciężki, to nie będziecie chcieli go przynieść na uniwersytet. Natomiast na drugim roku, no oczywiście było zdalnie, więc było pisania dużo. Tutaj też zaczęłam robić notatki na komputerze, bo miałam więcej czasu, bo wolno piszę na komputerze. No i teraz na trzecim roku bardzo często noszę laptop, co prawda jutro jest dopiero pierwszego października, ja inaugurację mam w poniedziałek czwartego. No ale ja już od miesiąca siedzę w, na uniwersytecie, ponieważ robię pracę licencjacką, więc laptop się bardzo przydaje. Tutaj uzupełniam swoje bazy i inne do pracy licencjackiej, więc laptop jest ważny. Do laptopa polecam mieć pendrive'a, bo czasami zdarza się tak, że wykładowca pozwala ściągnąć od niego prezentację, więc warto mieć przy sobie pendrive'a, chociaż jedna osoba na sali. To się przydaje, uwierzcie mi. Co jeszcze? Polecam mieć Office'a, bo nie każda uczelnia daje, natomiast przydaje się, bo na statystyce używacie Excela, Worda, bo czasami trzeba napisać jakąś pracę, czy nie, czy inne rzeczy. To się przydaje, więc Office'a warto mieć. Ja kupuję co roku. Mm. Tak. I jeszcze taka rzecz, którą ja uważam, że też warto mieć, szczególnie na przedmiotach, jeżeli studiujecie coś ścisłego, ale generalnie wszyscy, którzy mają matematykę na studiach, powinni mieć kalkulator naukowy. Ratuje życie, jest dużo łatwiej z nim funkcjonować niż bez niego. Na zwykłym kalkulatorze bardzo często nie obliczycie tego, co macie w zadaniu, więc e, ka- e, kalkulator naukowy serio jest <laughs> ważny, więc e, pamiętajcie o tym. I teraz coś dla studentów biologii, chemii, biotechnologii i innych przedmiotów przyrodniczych, którzy macie zajęcia w laboratorium, czyli tak, tak zwane przy pracy mokrej, czyli jest to ważne, fartuch. Pamiętajcie, że fartuch trzeba mieć, jak się, jak się chodzi do laboratorium. Ja mam taki cudny z moim wydziałem, wyhaftowany i gdzieś tutaj mam jeszcze herb mojego wydziału. Tutaj logo.
E, tak, więc e, fartuch jest ważny, ja go bardzo lubię. Na chemii miałam jeszcze okulary, e, natomiast ich się nie nosi normalnie. No, e, one były tylko na właśnie pracę przy e, laboratorium chemicznym. Na biologii się nie używa. Myślę, czy Wam wszystko powiedziałam, ale chyba tak, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie znać w komentarzu lub na Instagramie, ponieważ jeżeli Wam się spodoba coś takiego, możemy zrobić serię w październiku, gdzie opowiem o jak funkcjonować na uczelni, moje rady, nierady. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Zapraszam Was na mojego Instagrama i na TikToka i oczywiście do zasubskrybowania, żebyście zostali ze mną na dłużej. No i trzymajcie się. No i pa!